Cześć, zaczniemy sobie Let's Playa Minecraft. Tak jak mówiłem w niedawno wypuszczonych informacjach 24 października, będzie Minecraft, przygody Minecraft za kulisami, ale zaczynamy nową serię. Nie wiem, jak będzie się nazywać. <clears throat> Zero cheatów. Okej, żyję. O, akurat przy drzewku, jak miło. Nie mam limitu, mogę się nie pilnować. Właśnie sobie zdjąłem i tak sobie pomyślałem. Mam program do nagrywania, co nagrywa dłużej niż 30 sekund. No to dobra, no nagram już, nie? Zacznę sobie coś nagrywać. Podbiję sobie może popularność lekko. No czemu by nie? No i postanowiłem przed może sekundą, że nagram tego Minecrafta, bo moje konto właściwie mniej więcej do tego jest stworzone, do małych poradników. Jeszcze zrobię, jak używać programu, którym właśnie nagrywam. Dobra, tyle na razie powinno wystarczyć. <clears throat> Tylko myślałam, czy nie nagrać info z kamery internetowej, ale pomyślałem, nie. Złe mam tło do nagrywania z kamery. Zapewniam, dużo razy będę dodać. Chyba. Jeszcze nie wiem. Nie pilnuję się zbytnio, ale nie będę zbytnio długo nagrywał, bo będzie się wrzucać parę dni. <clears throat> Nie, muszę jeszcze jedno czarne takie drewienko wyrąbać, żeby nie było pechowej liczby. <clears throat> Liczby, której moim zdaniem wymawiać nie wolno. <laughs> Tak serio można, no ale nawet tak sobie, żeby podgrzać lekko atmosferę. To jest dziwne, ponieważ na SKS-a 13 w piątek, dzień przed moimi urodzinami, nagle strzeliłem 5 goli na SKS-ach, nie? A to u mnie rzadkość, nie? No i tak sobie myślę, że 13 piątek to idealny dzień na SKS-y. Ale teraz już... Ej, nadal mam w piątek. Jej, może za parę lat będę znowu miał w piątek. Teraz będę miał piątek w sobotę. Znaczy, piątek w sobotę, ale town. Nieważne. O, mam mięsko, dobrze. Może gdyby ktoś chciał, gdyby mój kumpel chciał ze mną nagrać, to może bym skopiował mapkę i wgrał na mojego serwera. Niestety tam można cheatować. Co by mi nie pasowało, bo byście mnie osądzali o cheaty. Tak samo mogę sobie wgrać Too Many Items, dlatego. Ale nie będę wgrywał, nie jestem oszustem. Może to... Sorry, muszę sobie czasem pośpiewać. No głupia krowa, gin. No. 3.